Siemano, witajcie, z tej strony wujek Melek, a to jest filmik, w którym wam pokażę, jak zdobyć całkowicie za darmo, dokładnie tak, całkowicie za darmo, jak zdobyć pewnego skina. Jakiego i jak go zdobyć? Oglądajcie filmik do końca, a na pewno się dowiecie, widzowie. Na początku każdego filmu proszę o zostawienie suba na tym kanale, łapeczki w górę, komentarza i wbicia mojego Discorda, będzie mi bardzo miło. Was to nic nie kosztuje, a mi naprawdę pomaga, widzowie. Jak zdobyć tego darmowego skina? Już wam pokazuję. Dobra widzowie, teraz wam pokażę, o którego skina mi chodzi. Już przechodzimy, już tutaj wam pokazuję do szafeczki. Ten skin nazywa się Emilia. O tak, on się prezentuje. Oczywiście możemy tutaj modyfikować e, kolor. Mamy tylko dwa, dwa tutaj kolory do wy- wyboru. Chcecie, żeby miała czapeczkę, czy nie? Bez czapeczki i w tym kolorze dla mnie jest piękna. Jak na darmowego skina, bardzo ładny skin, wam powiem. A teraz widzowie, jak zdobyć tego skina? Bardzo prosto, widzowie. Musicie po prostu połączyć konto z Lego. I to tyle. Łączycie konto z Lego, dostajecie do skina, dziękuję, dobranoc, koniec imprezy. Tak to wygląda, widzowie. Bardzo prosto połączyć konto z Lego, widzowie. I to tyle w tym filmie. Tyle wam chciałem przekazać. Otrzymaliście tego skina, dajcie znać w komentarzu. Trzymajcie się, do zobaczenia, papatki, hejo!